Witam serdecznie, z tej strony Piotrek z techtutor kropka p l. Ja w tym filmie będę chciał powiedzieć troszeczkę o zmianach dotyczących licencji Personal w Fusion trzysta sześćdziesiąt, czyli tej darmowej, hobbystycznej licencji. Już sporo zostało powiedziane na ten temat. Natomiast jeżeli nie wiesz, co się będzie działo już od przyszłego miesiąca, to posłuchaj, jeżeli jesteś użytkownikiem właśnie tej wersji bezpłatnej. Teraz powiem Ci pokrótce, co będzie się działo. Za chwilkę przejdę troszeczkę do szczegółów, natomiast to jest taki wstęp do tego, co za chwilkę będę mówił. Przede wszystkim możliwość posiadania tylko i wyłącznie dziesięciu aktywnych plików, projektów w Fusion trzysta sześćdziesiąt. To jest pierwsza zmiana, bardzo duża. I taką kolejną zmianą, która jest także bardzo duża, to możliwość, to właściwie ograniczenie możliwości eksportu. W szczególności nie będzie można już eksportować plików STEP z Fusion trzysta sześćdziesiąt, czyli takiego uniwersalnego formatu kadowskiego, który pozwala gdzieś tam pomiędzy systemami przenosić różne dane. To są największe zmiany, a teraz przechodzimy tak jakby do konkretów. Będę chciał Ci pokazać, co się będzie zmieniało, jak to może wpłynąć na pracę w Fusion trzysta sześćdziesiąt. No i przechodzimy już teraz do szczegółów. Przede wszystkim Fusion trzysta sześćdziesiąt w licencji Personal oczywiście pozostaje cały czas bezpłatny. Kolejną rzeczą to y, chciałbym teraz rozebrać na czynniki pierwsze właśnie to ograniczenie y, limitu dziesięciu aktywnych plików, czy też y, dokumentów, tak to jest nazwane przez twórców Fusion trzysta sześćdziesiąt. Y, Pojedynczym takim dokumentem, plikiem y, może być na przykład model trzy D, tak jak tutaj na przykład widzisz. Może to być arkusz dokumentacji technicznej dwa D oraz P C B. To jest traktowane jako jeden plik i w Fusion trzysta sześćdziesiąt w momencie, gdy wejdzie już ta aktualizacja, ta zmiana, to będziemy mieli możliwość dojścia właśnie, właściwie posiadania dziesięciu, tylko wyłącznie dziesięciu aktywnych plików tego typu. Teraz co się będzie działo z resztą plików? Ona nie zostanie usunięta. Te wszystkie pliki, które mamy w chmurze, nie zostaną usunięte, tylko zostaną po prostu zarchiwizowane i po prostu nie będą aktywne. Jeśli będziemy chcieli wrócić do jakiegoś zarchiwizowanego wcześniej przez nas pliku, tego nieaktywnego pliku, no to właśnie trzeba będzie przede wszystkim zarchiwizować jeden z tych aktywnych plików, które mamy tutaj dostępne, no i przywrócić, aktywować ten, który chcemy w danym momencie edytować i który wcześniej był zarchiwizowany. I teraz tak, jeżeli będziemy mieli zespół, zespół, który będzie odnosił się do plików zarchiwizowanych, na przykład będziemy mieli zespół, który będzie miał, nie wiem, będzie zawierał więcej niż dziesięć plików i niektóre z tych plików będą po prostu musiały być zarchiwizowane, to oczywiście taki zespół, taki plik będzie można otworzyć i komponenty, które będą zarchiwizowane, nie będzie można ich na przykład tutaj edytować w tym pliku zespołu, tylko one będą w takim trybie read only, czyli tylko i wyłącznie do odczytu. Nie będzie można ich na przykład tutaj zmodyfikować w miejscu tego pliku zespołu. Będzie można tylko i wyłącznie je zobaczyć w zespole. Co zatem zrobić, aby móc tworzyć dalej takie zespoły, które będą zawierały więcej komponentów, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści i tak dalej? Jest to możliwe, ponieważ mamy tak jakby dwa podejścia w projektowaniu w modelerach C A D. Pierwszym podejściem, które jest zresztą bardzo słuszne i praktykowane od wielu, wielu lat, to jest takie podejście, gdzie każdy poszczególny komponent, część, jest projektowana w osobnym pliku. Potem tworzy się nowy plik złożenia i wszystkie te komponenty w tym jednym pliku złożenia się po prostu ze sobą łączy, używa się więzów, prawda, montażowych i tak dalej, i tak dalej. No ale tak jak już mówiłem, każdy, każda część jest w osobnym pliku. Natomiast Fusion trzysta sześćdziesiąt umożliwia tworzenie komponentów bezpośrednio na przykład z poziomu pliku złożenia, czyli nie musimy mieć osobnych plików z komponentami, ale możemy po prostu takie komponenty tworzyć bezpośrednio tutaj wewnątrz. Jest to jak najbardziej możliwe, ponieważ możemy sobie kliknąć na prawym przyciskiem myszy tutaj na ten nadrzędny komponent, złożenie w tym wypadku link i utworzyć new component, czyli nowy komponent sobie utworzymy, komponent jeden i jak widać on tutaj nie utworzy mi się gdzieś tam osobno w tym pliku tutaj w chmurze, natomiast on po prostu siedzi sobie ten komponent w pliku zespołu, czyli możemy tworzyć w miejscu takie nowe komponenty i nie będzie to zabierało nam miejsca tutaj tych dziesięciu aktywnych dokumentów, czyli możemy tworzyć tutaj tak naprawdę wiele, wiele komponentów bezpośrednio w pliku złożenia. Kolejną rzeczą, którą warto tutaj wspomnieć, to eksporty do plików zewnętrznych. Oczywiście pozostają te natywne eksporty, na przykład dla Fusion, takie jak F trzy D, F trzy Z. Mamy możliwość eksportu na przykład do plików Inventora. Będziemy oczywiście także mogli eksportować do plików S T L, na przykład właśnie pod druk trzy D. To pozostaje bez zmian. I tutaj to, czego nie będziemy mogli zrobić, plik, format, który zostanie usunięty, to format STEP. Oczywiście STEP jest to taki uniwersalny format pliku, który może być wczytany praktycznie w każdym systemie C A D-owskim, no ale właśnie to będzie ograniczało możliwość przenoszenia naszych danych z systemu na system, czyli jeżeli będziemy mieli tutaj file i będziemy chcieli wyeksportować, to tutaj już nie będziemy mieli właśnie tego klasycznego stepa naszego, on jest tutaj, on będzie po prostu niedostępny, I G S-y też nie będą dostępne, także takie właśnie formaty uniwersalne nie będą. Oczywiście będziemy mogli eksportować sobie do na przykład F trzy D, F trzy Z, I P T, I A M jak najbardziej. To, czego także nie będziemy mogli zrobić, to eksportować całego pliku jako D X F-a. I teraz to, co warto jeszcze wiedzieć, to w przypadku C A M-a, to co pozostanie, jeżeli chodzi o C A M, to obróbka dwu- i trzyosiowa. To będzie na pewno zostawać, będzie zostawało także toczenie oraz oczywiście druk trzy D. To będą rzeczy, które zostają. Zostanie także wycinanie na przykład laserem, waterjetem i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę to zostanie usunięte, to właśnie rzeczy bardziej zaawansowane, które można wykonywać zdecydowanie <laughs> tylko na droższych maszynach. Obróbka cztero- i pięcioosiowa nie będzie dostępna. I jeżeli chodzi o dokumentację techniczną dwa D, czyli tutaj drawing, to te pliki typu drawing będzie tutaj obsługa do-, dokumentacji tylko i wyłącznie z pojedynczym arkuszem. Nie będzie można sobie tworzyć wielu arkuszy. Osoby, które korzystają z wersji personal, to nie powinno jakoś znacząco, znacząco wpłynąć może tutaj na, na pracę. Przynajmniej nie sądzę. W każdym razie to się okaże oczywiście w praniu. Jeżeli chodzi o eksport do D X F-ów, to tutaj nie do końca tak jakby będzie on w pełni ograniczony, ponieważ będzie można eksportować pojedyncze, poszczególne właśnie szkice. To będzie jak najbardziej możliwe do zrobienia, czyli jeżeli będziemy mieli szkice, to tutaj powinniśmy mieć możliwość pod prawym przyciskiem myszy zapisać taki szkic do D X F-a, na przykład potem przygotować to pod, pod WaterJeta, czy tam pod cięcie laserem. Zostaje. I tutaj, jeżeli chciałbyś, to możesz jak najbardziej znaleźć te wszystkie szczegółowe informacje, zresztą podlinkuję, bo są to dosyć obszerne artykuły, które właśnie opisują także dosyć dobrze właśnie te wszystkie, te wszystkie zmiany. No tutaj jest właśnie taki blog post, który będzie, będziesz mógł sobie przeczytać. Ja w każdym razie dam link właśnie do tych materiałów pod tym filmem. Tutaj także mamy takie szybkie zestawienie. Tutaj jeżeli chodzi o pricing, to właśnie na tej podstronce też możemy sobie znaleźć takie wyszczególnione właśnie rzeczy w tabelkach, co będzie, czego nie będzie w tej wersji free. Wrzucę, żeby można było się z tym zaznajomić. I teraz, jeżeli posiadasz wersję na przykład edukacyjną, wersję typu startup, wersję oczywiście płatną, to tutaj nic się nie zmienia, to tylko i wyłącznie są to zmiany dla tej wersji free. I teraz jeżeli chodzi o materiały naszych kursów, takie jak modelowanie trzy D w Fusion trzysta sześćdziesiąt, modelowanie trzy D pod druk trzy D, to tutaj zmiany licencyjne w tej licencji Personal Fusion trzysta sześćdziesiąt praktycznie nie będą wpływać na pokrycie materiału, kursu właśnie z możliwościami programu. Czyli tutaj nie odczujemy zmian. Oczywiście będzie trzeba pamiętać właśnie o tej dezaktywacji, archiwizacji dokumentów, plików, jak wejdzie oczywiście ten, to ograniczenie do dziesięciu, do dziesięciu dokumentów w chmurze. No ale trzeba będzie właśnie archiwizować te pliki, a potem będzie można spokojnie korzystać właśnie z kursu, wgrywając kolejne pliki, które są dołączone do poszczególnych lekcji właśnie na miejsce tych deaktywowanych. Czyli będziemy musieli po prostu przejść lekcję, zdeaktywować sobie um, plik, wgrać kolejny plik do lekcji i tak dalej, i tak dalej, który będzie aktywny i wtedy będzie można po prostu przechodzić sobie spokojnie nasz kurs. Pozostaje możliwość importu na przykład stepów, czyli te elementy biblioteczne nie powinny zostać usunięte, w każdym razie nic nam o tym na razie nie wiadomo, czyli insert i tutaj na przykład z biblioteki McMaster-Carr. Tutaj te elementy są oczywiście, no, wczytuje się jako najczęściej stepy, ale wczytywanie stepów, czyli import stepów do Fusion trzysta sześćdziesiąt nie jest on po prostu ograniczony i będzie można to cały czas robić. Takie dodatkowe elementy jak na przykład add-iny, czyli te skrypty na przykład do przygotowywania kół zębatych, to tutaj także się nic nie zmienia i one będą funkcjonować. Będzie można sobie je używać, także tutaj nie ma ograniczeń. I teraz najważniejsze pytanie, kiedy to wchodzi w życie? Niedługo, <laughs> ponieważ już pierwszego października nie będzie można z Fusion trzysta sześćdziesiąt eksportować wymienionych właśnie już wcześniej tych plików typu step, czyli te formaty od pierwszego października będą wyłączone, nie będzie można już eksportować. Trzeba zatem teraz się przygotować, zadbać o to, aby te pliki, które muszą być wyeksportowane do stepów, już teraz w tym momencie wyeksportować, aby zdążyć przed pierwszym października. Natomiast jeżeli chodzi o limit dziesięciu aktywnych plików dokumentów, to tutaj będzie ten limit wchodził dopiero za jakiś czas, ponieważ od połowy stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli jeszcze będziemy mieli chwilę bez tego obostrzenia dziesięciu plików. Mamy tutaj chwilkę jeszcze na to. Warto jeszcze tutaj wspomnieć, że w tych zmianach do tych licencji personal nie będziemy już mieli dostępu do Generative Design i nie będziemy mieli dostępu do tych symulacji, czyli to zostanie po prostu usunięte, nie będzie można już tam po prostu wejść. No dobrze, to już koniec. Rozebrałem w sumie na czynniki pierwsze te zmiany. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jeżeli nie, to po prostu pozostaw um, komentarz, pytanie zadaj pod tym filmem, napisz do mnie na kontakt małpa techtutor kropka p l, jak najbardziej odpowiem. Mam nadzieję, że Cię te zmiany tak strasznie nie, nie zasmuciły i że po prostu damy sobie radę z tymi wszystkimi zmianami.
bo program jak najbardziej w mojej ocenie po prostu cały czas mimo tych zmian będzie na podium, jak nie numerem jeden pośród tych dostępnych darmowych softów. Ja teraz już uciekam, życzę Ci miłego dnia i do usłyszenia, bądź też do zobaczenia. Cześć!